Dzisiaj odwieczne wyzwanie mężczyzn w kuchni, powieszenie szafek. Do tego celu użyjemy ołówka, kątownika, centymetra, nawet pięć centymetrów. Jesteśmy profesjonalni, więc użyjemy też poziomicy i oczywiście wiertara. Do tego, żeby nam się to ładnie trzymało, ponieważ nasza ściana tutaj jest dosyć taka um, słabej jakości. To jest ściana z kiepskiej jakości pustaków. Mamy tu już wyznaczone punkty, gdzie będziemy wiercić. Oczywiście wiemy, gdzie idzie e, kabel. Kabel idzie dokładnie pomiędzy tymi dwoma X-ami, więc będziemy starali się go ominąć. Będziemy używać takich oto wspaniałych wkrętośrub. Do tego użyjemy jeszcze płynny gwóźdź, żeby to się wszystko tak trzymało, żeby można było na tych szafkach się trzymać, wieszać i tam włożyć ciężkie kryształowe wazy i nic tego nie ruszy. Więc zaczynamy robotę. No, tak jak mówiłem, idzie jak w masło, bo te ściany są fatalne. Do końca się dowierciłeś?
Tak. Przyciskamy dynksa. Wyciągamy. Wyjmujemy. Odkręcamy. Obcinamy.
Odkręcamy nożem, tak.
Nie. W sensie, że ten dzyndzel odkręcamy, bo normalnie dzyndzle są tak.
A. No tak. Pięknie.
Odkręciliśmy. Ucięliśmy. Przykręcamy z powrotem. I obcinamy tutaj końcówkę. W zależności od grubości, jaki, jaką chcemy. Bierzemy najmniejszą. Obcinamy. Uzbrajamy pistolet. I tak wyposażeni idziemy na potwory.
Haha.
Ze względu na to, że to jest średniej jakości pustak, przed założeniem tych oto kołków, dla pewności wstrzykniemy tam trochę kleju.
Średniej jakości to jest pochwała dla tego pustaka, powiem Ci szczerze.
Zaczniemy sobie od tej.
O panie, ale się go nawciskał tam.
Ważna kwestia. Jak wciśniemy i chcemy poluzować, żeby nam już klej nie leciał, odciągamy ten dyndel tu. O. Odciągamy i wtedy tłoczek już nam nie dociska. Ze względu na to, że kołki kręciły nam się w ścianach, bo takie to są jakości ściany, więc robimy tak. Wyjmujemy kołek, o ile się da, a pewnie się da.
Bo klej stygnie piętnaście minut, więc spokojnie.
Tak. I, i wkręcamy na sucho. Najpierw śrubę wkręcamy na sucho, a później wykręcamy i wkręcamy ją z powrotem jeszcze raz.
No i voilà, efekt końcowy. Szafki pięknie wiszą, równiutko. Można korzystać. Dzięki za oglądanie. Jeżeli chcesz, daj łapkę w górę, będzie fajnie.